Nauka i postęp techniczny umożliwiły lepszą opiekę nad pacjentami, szybszą diagnostykę i skuteczniejsze leczenie. Bezpiecznie żyło się tam, gdzie dbano o zdrowie, a kiedy go zabrakło, przywracano je szybko i bezboleśnie. Historia wrocławskiej i europejskiej medycyny wiąże się ściśle z kompleksem klinik uniwersyteckich powstałym tu na przełomie XIX i XX wieku. Wnętrze budynku Collegium Anatomicum. Znana każdemu wrocławskiemu studentowi medycyny kopia słynnego obrazu Rembrandta. Ten nowoczesny na tamte czasy kompleks szpitalny przyciągał pacjentów i wybitnych medyków. To tu pod kierownictwem Jana Mikulicza-Radeckiego przeprowadzono pierwszą na świecie operację na otwartej klatce piersiowej. Płaskorzeźba na ścianie budynku katedry chirurgii. Bogini Higieja wieńczy laurem skronie profesora Jana Mikulicza-Radeckiego. Zniszczenia II wojny światowej, straty w kadrze medycznej i uniwersyteckiej stanowiły poważne ograniczenie rozwoju wrocławskiej medycyny. Pierwsze osiągnięcia polskiej chirurgii serca zawdzięczamy kilku zapaleńcom. Jedną z tych postaci był profesor Wiktor Bross. Jego wieloletni uczeń i współpracownik Anatol Kustrzycki, docent doktor habilitowany Ryszard Kołtowski. Wrocławscy pacjenci wiele zawdzięczają uczniom profesora Zbigniewa Religi, który w 1985 roku przeprowadził pierwszy w Polsce udany zabieg przeszczepienia serca. To zdjęcie obiegło cały świat. Profesor Religa po wielogodzinnym zabiegu przeszczepienia serca siedzi przy stole operacyjnym, na którym leży zoperowany przez niego pacjent. W tle widać asystenta, który zmęczony zasnął w kącie sali. To Romuald Cichoń, który jako najmłodszy w Europie 29-letni lekarz samodzielnie dokonał udanej transplantacji serca.
Doktor Cichoń, dzisiaj profesor, założył we Wrocławiu w 2002 roku pierwszy prywatny szpital kardiochirurgiczny. Centrum Chorób Serca powstało na bazie oddziału kardiochirurgii dziecięcej. Odważną w tamtych czasach decyzję o powołaniu tej placówki podjął profesor Wojciech Witkiewicz. Zbigniew Religa z uśmiechem spogląda z portretu na swojego dawnego asystenta, dziś prezesa i dyrektora naczelnego Dolnośląskiego Centrum Chorób Serca Medinet we Wrocławiu. Profesorowie Krzysztof Wronecki, Wojciech Kustrzycki i dr Piotr Kołtowski wspominają początki Medinetu.
To, że ten oddział powstał mimo olbrzymich tradycji tutaj Wrocławia w dziedzinie kardiochirurgii, zawdzięczamy profesorowi Relidze, którego imię nasz ośrodek wkrótce będzie nosił, który przyjechał tutaj do pierwszej operacji sam, z zespołem, z pielęgniarkami, z maszyną płuco-serce i przeprowadził pierwsze operacje. I tak to się zaczęło. Potem koledzy, doktor Kołtowski, doktor Miczyński jeździli, szkolili się po całej Polsce i po całej Europie. Był doskonały zespół pielęgniarski, był doskonały zespół kardiologów dziecięcych i to sprawiło, że ten oddział powolutku, powolutku zaczął ruszać, by wreszcie po 12 latach na bazie tego oddziału doszło do powstania Dolnośląskiego Centrum Chorób Serca i teraz po 30 latach od powstania, a w dziesięciolecie śmierci profesora Religi, nasz ośrodek otrzyma jego imię. Absolutnie zasłużenie, bez tego człowieka, bez jego entuzjazmu naszego ośrodka i nas wszystkich by tutaj nie było.
Chirurdzy Medinetu leczą chorobę wieńcową, wady serca i tętniaki aorty. Wykonują operacje kardiochirurgiczne dzieci. Nowocześnie wyposażony oddział anestezjologii i intensywnej terapii. Szczególną troską otacza się najmłodszych pacjentów. Kardiolodzy monitorują stan zdrowia po operacji. Specjalistyczna rehabilitacja kardiologiczna. Poranna odprawa. Codzienne spotkanie medycznego kierownictwa szpitala, ordynatorów, zespołu lekarskiego i pielęgniarek oddziałowych. O finanse dba dyrekcja zarządzająca szpitala. Ratusz Wrocławski zgromadził uczniów profesora Zbigniewa Religi. Wśród gości małżonka profesora Anna i jego syn Grzegorz, również profesor. Przybyli wybitni przedstawiciele chirurgii serca z 6 ośrodków medycznych całej Polski.
Chciałem przywitać jednego człowieka. Tego, Skies,
Który bardzo lubię tą piosenkę.
also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying.
O, szefie, to twoje dzień dobry.
Uroczystego odsłonięcia popiersia profesora Zbigniewa Religi dokonują jego żona Anna i syn Grzegorz w obecności profesora Romualda Cichonia.
Chciałabym tylko życzyć jak największych sukcesów, jak najwięcej pacjentów, którzy wychodzą szczęśliwi i tym samym lekarzy, żeby byli jak najszczęśliwsi po wypuszczeniu swoich pacjentów do domu.
Profesor Religa to człowiek wielkiego serca, pogody ducha, który swą pasją, zapałem, wiedzą zdołał połączyć wszystko w całość, dokonując rzeczy, wydawało się wtedy, niemożliwych.
Razem z panem profesorem Religą byliśmy w Senacie i wtedy zobaczyłem jego niezwykłość jako talent polityczny. Był człowiek wielu talentów, ale miał jeden fantastyczny dar mówienia.
Każde rozwinięcie skrzydeł przez jego ucznia zawsze było przez niego traktowane tak, jakby to on rozwijał te skrzydła.
Wskoczyłem do rozpędzonego pociągu. To nie był rozwijający się zespół. Jak ja dołączyłem w 90 roku na te 7 lat, to zespół grzał, tam nie było dnia, nocy. Koledzy mówili, niedziela jest takim samym dniem roboczym jak każdy inny.
On jako jedyny z tych, których znałem, miał tą charyzmę. Tej charyzmy nie ma nikt z nas chyba. Mówię to z pokorą, że wśród jego wychowanków nikt jej nie ma, ale on miał. Był po prostu niezwykły, wspaniały, jedyny.
Poznałem kolegów, zobaczyłem portret szefa na ścianie i zobaczyłem tego ducha takiej prostej, chirurgicznej spolegliwości, chęci pomocy.
Myślę, że takich popiersi w Polsce powinno być w każdym mieście kilka, ponieważ pan profesor Religa zmienił mentalność polskiej medycyny.